No i dojechałem. Jestem pod szczytem góry Jebel Shams, czyli najwyższej góry Omanu. Co prawda na sam wierzchołek nie da się wejść, ponieważ znajduje się tam baza wojskowa, ale można podejść podobno aż do 50 metrów od wierzchołka i to się uznaje za zdobycie szczytu. A na dzisiaj mam fajną miejscówkę do spania. Tutaj osłoniłem się samochodem i tym zbiornikiem z wodą. Tam rozłożę zaraz namiot. Może te zbiorniki z wodą nie wyglądają jakoś ładnie, ale wszystkie inne miejscówki po drodze są już, kurde, pozajmowane przez namioty, przez Omańczyków głównie. Tak więc, ale fajne jest w tym to, że jestem tuż przy samej wiosce, gdzie zaczyna się szlak W6 Balkony Walk. Więc w sumie chyba będę najbliżej ze wszystkich. A na szlak zamierzam wyjść przed wschodem słońca, aby móc go podziwiać z jednego z najgłębszych kanionów świata. Ponieważ kanion Shams, chyba tak on się nazywa w sumie, nie wiem, nie jestem pewien, ma 2 km głębokości. Przed chwilą stanąłem na jego krawędzi. To normalnie zapiera dech w piersiach. Zresztą sami zobaczcie.
Dobry. <clears throat> Mamy godzinę 7 rano. Jakże wspaniały wschód słońca w najgłębszym kanionie świata. Hej. Zaczynamy trekking, balcony walk. O! Ale cudownie, Boże. Ale zimno jest jak diabli. Rękawiczki, czapka, bluza, kurtka przeciwdeszczowa. Czyli wszystko, co mam, na siebie założyłem i w tym też spałem. O! A śpiwór mam na 8 stopni komfortu. <clears throat> Z tym, że musiało być zimniej. Albo gówniany śpiwór. Hej, halla! O! Muszę do tej wsi tutaj zejść.
Zastanawialiście się kiedyś, jak wygląda samochód, który spadnie z 300-metrowej przepaści? Także pamiętajcie, żeby zaciągać zawsze hamulec ręczny i sprawdzać to. Tak wygląda auto, które spadło 300 metrów. Tu, stamtąd. <laughs> Ale go pogniotło. Hej, hola. Jak ktoś był w środku, nie miał najmniejszych szans. A to dobra terenówka była jakaś. Ciekawe, co to jest. Uda się sprawdzić? Hej, hej! Hola. Ni cholery nie wiadomo. Ale numer, ale go pogniotło. Ja pierdolę. Pierdzielę. Ło. Kurde, nie da się nawet stwierdzić, co to za samochód był. A, nie ma się. Doszedłem do jakiejś opuszczonej wioski, która jest no, dosłownie w zboczu wymurowana. Kilka niewielkich kamiennych domostw. To niesamowite, że ktoś kiedykolwiek tutaj w ogóle mieszkał. Ciekawe, czy na stałe, czy może raczej tylko jakoś sezonowo, jako pasterze, bo tutaj wody nie ma, przynajmniej teraz. Wow.
Ktoś tutaj chyba jednak mieszkał na stałe. Zobaczcie, tutaj są tarasy uprawne. Jest dużo drzew. A tutaj ewidentnie widać, że jest wodospad sezonowy. Tak więc dostęp do wody jakiś tam był. Lub jest. Ale nie teraz. Tutaj mamy piec, w którym prawdopodobnie wypalano chleb, bo cóż by tutaj innego. Zobaczcie, jakie czarna skała jest od dymu, cała owędzona. No i widać jeszcze nawet takie pozostałości, że tutaj były, powiedzmy, podłogi porobione, żeby bardziej płasko było. Hej, ale... Hej! A cóż to takiego, tu jest dywan jeszcze nawet. Nawet dywan tu jeszcze jest, pewnie używane przez turystów, albo może potem ktoś coś sprzedaje. A tak swoją drogą, to w ogóle w nocy jestem pewien, że zaraz po tym jak się położyłem, było niewielkie trzęsienie ziemi. Bo sobie tak leżę, leżę, leżę i nagle czuję takie leciuteńkie wibracje. Naprawdę ledwo, ledwo odczuwalne, ale w tej ciszy, w której tam leżałem, czułem. I na bank to nie było, to nie ja się trząsłem, ani nic z tych rzeczy. Tylko po prostu lekko wibrowała ziemia. Trwało to może minutę, dwie, ale tak. Pierwszy raz w życiu odczułem trzęsienie, doznałem trzęsienia ziemi, tak mogę chyba powiedzieć. I było to dziwne, ciekawe w sumie doświadczenie. I ciekawe, i dziwne. <laughs> No i mamy wodę. Ścieka stąd woda, spływa, kapie. Tutaj pierwsza. Tak więc ktoś tu żył. Miejsce niesamowite. Wow.
Na.